Witajcie kochani w tym już świątecznym, wielkanocnym odcinku. Mamy przed sobą nietypowe święta. Święta, które myślę, że wielu z nas zastanawia się, jak dobrze przeżyć. Bo wiele rzeczy się zmieniło. Może spędzamy je w innym miejscu niż zwykle. Może z innymi ludźmi, w innym gronie niż do tej pory. Może z zupełnie innym nastawieniem, z innym zapałem, może z innymi priorytetami. Zmienia się wiele, a mimo wszystko przecież wiemy, że to są radosne święta, że zaraz już będziemy celebrować zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. I jak tu być szczęśliwym, jak tu być radosnym? Jak przeżyć te święta tak, jak do tej pory? Na pewno będzie inaczej, kochani, bo stoimy przed wyzwaniem, żeby być radosnym w te radosne święta. Dla wielu w tym czasie bycie radosnym nie jest czymś oczywistym, a czymś, o co na pewno będą musieli zawalczyć. Ja właśnie wróciłam z kościoła, pojechałam na adorację, która, jak okazało się, została odwołana, chyba zgodnie z najnowszym rozporządzeniem. Więc dotknęłam klamki zamkniętych drzwi. Na drzwiach wisiało ogłoszenie właśnie o tej adoracji z przekreśloną adoracją. No i wróciłam do domu. Taki Wielki Piątek, bo właśnie w piątek się dla Was nagrywam. Tak jak już mówiłam, stoimy przed wyzwaniem, by być radosnymi w te święta. To od nas zawsze zależy, czy będziemy skupiali się na Bożej obecności, obecności zmartwychwstałego Jezusa Chrystusa, czy na problemach.
Czy będziemy skupiali się na Bożej łasce, na Bożych błogosławieństwach, które nadal obficie na nas spływają, czy na naszych stratach i brakach? Bo to nie jest tak, że w tym czasie Pan Bóg nas mniej kocha, czy mniej dobroci swojej nam okazuje. Daje nam jej tyle samo, co zawsze. Tylko że strumień Bożych błogosławieństw rozlewa się na inne przestrzenie w twoim życiu niż dotychczas. Bo wcześniej może widziałeś te Boże błogosławieństwa w swojej pracy, w swojej sytuacji finansowej, w tym, jak spędzałeś czas wolny, jakie budowałeś relacje z innymi ludźmi, może w swoim zdrowiu, w swojej sile witalnej do życia. Teraz widzisz tam pustkę, widzisz tam braki, może czujesz się stratny w wielu kwestiach. Ale Boża łaska spływa teraz, została przekierowana po prostu na zupełnie inne przestrzenie w twoim życiu, ale nadal jest. To mogą być przestrzenie związane z twoją rodziną, z twoim rozwojem osobistym, rozwojem duchowym, twoją relacją z Bogiem, z zadbaniem wreszcie o wiele rzeczy, na które wcześniej nie miałeś czasu. Może to Boże błogosławieństwo to ta cisza i spokój, której teraz doświadczasz. Tylko właśnie pytanie, czego chcesz doświadczyć w te święta? Czy tej łaski w postaci radości, spokoju, miłości, którą Bóg daje tobie nadal, jak co dzień? Czy chcesz doświadczyć tej biedy, tych strat, tego całego niepowodzenia, o którym ostatnio jest tak głośno i tyle słyszymy w mediach o smutku na całym świecie. Więc wybierz, wybierz, czym chcesz żyć w te święta wielkanocne. Specjalnie nagrywam się wcześniej, już w piątek, a wy oglądacie to w sobotę, dlatego że chciałam razem z wami wejść w te święta z wielką radością, od samego początku, już od niedzielnego poranka. Dlatego mam dla was zadanie, żebyście jeszcze dziś wieczorem, co ważne właśnie jeszcze przed naszym głównym obchodzeniem tych świąt, żebyście w sobotę wieczorem spokojnie sobie siedli i wypisali te wszystkie rzeczy, za które obecnie jesteście wdzięczni Panu Bogu.
Te radości, małe i duże, których obecnie doświadczacie. Tam, gdzie widzicie palec Boży, gdzie czujecie, że to nie jest przypadek, że właśnie tak się wydarzyło i że to jest teraz Boże prowadzenie w tym czasie dla ciebie. Te wszystkie małe i duże sprawy spiszcie sobie na kartce i już teraz, dzisiaj podziękujcie za nie Panu Bogu, ale co ważne, połóżcie sobie tą kartkę gdzieś przy łóżku, czy na stoliku nocnym, na jakiejś szafce, może na podłodze, w każdym razie przy samym łóżku. I pierwsze, co zrobicie jutro rano, w niedzielę, to sięgnijcie po tą kartkę i na spokojnie, wzbudzając sobie tą wdzięczność, przeczytajcie te wszystkie punkty i podziękujcie Panu Bogu. Proście też Ducha Świętego o to, żeby On przemieniał wasze myślenie i żebyście skupiali swoje myśli na tych wszystkich błogosławieństwach, a nie na stratach. Macie naprawdę wielką szansę, żeby już na samym początku wejść w te święta z wielką radością i pokojem w sercu. Bo to nie jest tak, że w tym trudnym czasie, w obecnej sytuacji, nasze szanse na bycie szczęśliwym człowiekiem się zmniejszyły. Możesz być tak samo szczęśliwy, jak zawsze byłeś, a może nawet bardziej szczęśliwy. Zaryzykuję o takie stwierdzenie, że właśnie obecna sytuacja, choć jest tak trudna i przykra dla nas wszystkich, może być szansą dla ciebie, żebyś stał się jeszcze szczęśliwszym człowiekiem, niż byłeś do tej pory. Dlatego, że możesz budować swoje szczęście nie na takich nietrwałych rzeczach, na jakich może do tej pory budowałeś, na rzeczach materialnych, przyziemnych, a właśnie na Panu Bogu, właśnie na tych Jego błogosławieństwach, które są trwałe, które są pewne, które nigdy nie przeminą, bo strumień Bożej łaski zawsze będzie wylewał się na twoje życie. Tylko mówię, może się wylewać na różne przestrzenie życiowe w zależności od sytuacji, w zależności od obecnych czasów, jakie przeżywasz. Tak więc, kochani, cieszmy się, cieszmy się tym Panem Bogiem i stawajmy się coraz szczęśliwszymi ludźmi, dlatego że Jezus poprzez swoją śmierć na krzyżu pokazuje nam, że z najgorszej sytuacji On może wyprowadzić wielkie dobro i że bardzo trudną historię może zakończyć happy endem. I w naszej sytuacji będzie tak samo.
Jeżeli tylko w to uwierzymy, jeżeli tylko z otwartymi sercami przyjmiemy tą Bożą łaskę. Więc kochani, życzę Wam właśnie takich radosnych, szczęśliwych świąt. I choć tak jak już powiedziałam na początku, jest to dla nas wyzwanie, żeby być szczęśliwymi ludźmi w te święta, to możemy tacy być. Tylko podejmijmy tutaj dobrą decyzję. Wybierzmy to, na czym chcemy się koncentrować w te święta. Wybierzmy tego, którego chcemy doświadczać w te święta. Ja wybieram zamiast problemów i strat Bożą obecność. I właśnie Bożej obecności chcę doświadczać w te święta i tego samego Wam również życzę. No to wszystkiego dobrego. Be grateful. Myślę, że to hasło w tym trudnym czasie jest szczególnie cenne. No i do zobaczenia już w następnym odcinku.